Teraz ćwiczenie w tłumaczeniu z języka polskiego na łacinę. Zhańbili święte miejsce. Hańbić to jest maculo, maculare, maculavi, a więc hańbili to perfektum maculaverunt locum sacrum. Maculaverunt locum sacrum. Sporządził fałszywy protokół. Sporządził od czasownika facio facere feci factum, fecit falsam conscriptionem. Mówię falsam conscriptionem, ponieważ falsam z końcówką am w rodzaju żeńskim, ponieważ conscriptionem jest to rzeczownik rodzaju żeńskiego trzeciej deklinacji, natomiast falsam jest to akuzativus, tutaj accusativus singularis rodzaju żeńskiego. Sporządzany jest przez sędziego fałszywy protokół. Sporządzany jest, no to można by tu użyć czasownika committo committere, albo jeżeli committo committere, to powiemy committitur a judice, bo a, przyimek a znaczy przez i przyimek ten rządzi ablatywem, a judice falsa conscriptio. To jest zdanie w stronie biernej. Committitur, ale można też to orzeczenie przetłumaczyć czasownikiem fit, który jest stroną bierną od facio. Popełniliście przestępstwo. Przestępstwo, delictum albo crimen, popełniliście. Tu użyjemy czasownika committo committere w perfektum commisistis delictum. Popełniłeś przestępstwo. Commisisti delictum. Perfektum w drugiej osobie, singularis, commisisti. Zapewniają, że to nie jest prawda. Adseverant veritatem non esse. Tu używamy konstrukcji accusativus cum infinitivo, konstrukcji biernikowo-bezokolicznikowej. Adseverant zapewniają, to jest verbum regens, czasownik rządzący, czasownik, od którego zależy ta konstrukcja. I w akuzatywie podmiot zdania podrzędnego występuje veritatem non esse, nie być. Ale naturalnie po polsku trzeba użyć spójnika że. Dlatego, że my nie mamy w obecnej polszczyźnie konstrukcji takich biernikowo-bezokolicznikowych. W staropolszczyźnie owszem były, kiedy nasi przodkowie mówili dużo po łacinie, wtedy przenosili z łaciny konstrukcje łacińskie do języka polskiego. Teraz już to zanikło. Mówią, że paserzy popełniają nie mniejsze przestępstwo niż zbóje. Mówią dicunt i znowu konstrukcja biernikowo-bezokolicznikowa. Dicunt receptores committere Non minus delictum quam latrones. Więc konstrukcja bezokolicznikowa mówią paserów popełniać. Naturalnie w naszym tłumaczeniu jest spójnik że. Mówią, że złodziej został zabity. Dicunt furem. Furem to jest akuzativus od rzeczownika fur. Dicunt furem occisum esse. Mówią, kogo co złodzieja być zabitym. No naturalnie tłumaczymy, mówią, że złodziej został zabity. Po takich czasownikach jak mówić, głosić, używana jest zwykle ta konstrukcja zwana po łacinie accusativus cum infinitivo, biernik z bezokolicznikiem. Mówicie, że nasz przyjaciel nie popełnia oszustwa. No to znów ta sama konstrukcja. Mówicie dicitis od czasownika dico dicere, dicitis nostrum amicum, to stawiamy w akuzatywie, podmiot zdania podrzędnego w tej konstrukcji musi wystąpić w akuzatywie. Dicunt nostrum amicum non committere fraudem. Nie popełniać, non committere fraudem. Złodziej wstał w nocy. Złodziej to jest fur, wstał to od czasownika surgo, surgere, surrexi, surrectum, a więc surrexit. Trzecia osoba perfectum activi. W nocy możemy powiedzieć de nocte, chociaż jest też przysłówek noctu nocą. Fur surrexit de nocte. Fur de nocte surrexit. W takiej kolejności można. Nie popełniajmy przestępstw. No, tu potrzebny jest koniunktivus w pierwszej osobie liczby mnogiej i dopełnienie w akuzatywie. Od czasownika committo committere coniunctivus presentis, czasownik trzeciej koniugacji, non committamus, bo tak się tworzy coniunctivus presentis w trzeciej koniugacji z cechą a, non committamus crimina, kogo co, nie kogo czego, ale kogo co po łacinie. Dopełnienie bliższe prawie zawsze w języku łacińskim występuje w akuzatywie. Nie powinniśmy podwajać przestępstwa. Non debemus geminare crimen. Albo crimen non geminandum est. Zabijmy zbója. Tu znów coniunctivus presentis musi być użyty, bo imperatywu nie ma dla pierwszej osoby liczby mnogiej. Occidamus latronem. Nie jestem zobowiązany do wyznania swego uczynku.
Non teneor, teneo tenere znaczy trzymać, zobowiązywać, non teneor, detegere, żeby wyznać, detegere, meum delictum. Mój uczynek, meum delictum. Nie możecie ukryć swojej nikczemności. Móc to jest possum posse, wy nie możecie, to jest non potestis, non potestis celare, ukryć celare, non potestis celare, vestram turpitudinem, waszą nikczemność, vestram turpitudinem. Vester, vestra, vestrum to zaimek dzierżawczy w sensie wasz. Zbóju nie możesz ukryć swojej zbrodni. Latro, no wołać jest taki sam jak nominativus, latro non potes celare tuum scelus. Nie możesz ukryć kogo co po łacinie. Używamy akuzatywu. Celare ukryć, potes możesz. Przypominam, jak się odmienia czasownik possum. Odmienia się podobnie jak sum, z tym, że występuje przedrostek. Odmieniam. Possum, potes, potest, possumus, potestis, possunt. Łotry, zhańbiliście święte miejsca. Latrones, maculavistis, loca sacra. Kogo co? Loca sacra. Chcą ukryć swoje ukradkowe miłostki, ale nie mogą. Chcą. Volunt. To jest forma od czasownika nieregularnego. Czasownika volo, velle, volu i chcieć. Odmieniam prezens volo, vis, vult, volumus, vultis, volunt. A więc oni chcą volunt, celare, sua, furta. Sed non possunt. Sed ale. Sed non possunt. Złodzieje winni być karani. Fures puniendi sunt. Można powiedzieć też fures debent puniri. Debent puniri. Puniri to jest bezokolicznik bierny. Ale może ładniejsza tutaj, stylistycznie poprawniejsza jest konstrukcja z użyciem gerundivum. Fures puniendi sunt. Crimen criminis. Rzeczownik nijaki. Obwinienie, oskarżenie.
Alicuius rei. Crimen alicuius rei, to znaczy oskarżenie z powodu popełnionej rzeczy. Punkt skargi, zarzut. Crimini dare alicui aliquid. Poczytać komu co za winę. W liczbie mnogiej crimina pozory. Zbrodnia, przewinienie, występek, wina, czyli powód. Criminatio to jest obwinianie, posądzanie, oszczerstwo. Criminator, criminatoris, oszczerca.